I wracamy do naszego strasznego sobotniego filmu.
O, proszę cię, czy my musimy to oglądać?
A co, nie podoba ci się? A może się boisz?
Nie, po prostu na innym kanale puszczają mój ulubiony program.
Run.
Ej!
Dzisiaj w niezwykłym świecie łyżek. Dwugodzinny dokument na temat niezwykłej łyżeczki do herbaty.
Uuu, lubię łyżeczki. A! Ciociu Dilys!
I teraz mogę sobie oglądać co tylko chcę.
I gotowe. Teraz będzie tu ciepło i przyjemnie. I mam nadzieję, że nie złapiesz tego okropnego wirusa.
No i popatrz, mój James oczywiście już się zdążył zarazić.
A teraz odrobina słońca w tym burym dniu, kochani. One Way Street i ćwicz, bo już przyszło lato.
Ojej, uwielbiam ich!
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa. Ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam.
Tak szczerze, to nie do końca moja muzyka.
Ćwicz, bo już przyszło lato.
Wcale się nie boję.
Normalnie Price!
Co tu się od Janie Pawla?
Oglądałem taki dokument o niesamowitym świecie łyżeczek do herbaty.
Proszę spojrzeć, zaiste wspaniały
Proszę natychmiast szorować do Bronwyn i przynieść kolację.
Oj, że na zewnątrz? Ale ja chory jestem. <coughs> Bo złapałem tego wirusa, co wszyscy. <coughs>
Naprawdę myślisz, że uwierzę w tego twojego wirusa, leniu patentowany? Tak, marsz do Bronwyn!
Cześć, Sam! Hej, Penny! Wiecie co? Zorganizowaliśmy sobie całą noc tańców na służbie.
Bardzo fajny pomysł. A czego sobie słuchacie?
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝驸马。
No, to zapowiada się jednak długa noc.
Wcale się nie boję piorunów. Zombiaków też się nie boję, słyszycie? O, James! A wiesz, że się cieszę, że cię widzę? O, hej, Norman! O nie! Zamienili cię w zombiaka!
Pontypancki zombiak! Jesteś pądziak! Idź sobie, pądziak, nie zbliżaj się do mnie! Ale czekaj!
A temu co się znowu stało? Nigdy nie widział człowieka z zatkanym nosem?
Pądziaki atakują! Ludzie! Pądziaki atakują!
O, jakaś wyjątkowo zimna ta zima. Nie mogę się doczekać lata.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the
To splątane węże. Co tu się wyprawia?
Bardzo przepraszamy, zrobiliśmy sobie krótką muzyczną przerwę.
Czemu mnie nikt nie zaprosił? Uwielbiam tę piosenkę. Oj, tak wpada w ucho.
Norman? Wiesz, może lepiej wracaj do domu. Hanna się zaraziła.
Ona też!
No wiesz co? Czemu go wyprosiłeś? Cały dzień siedzę sama.
Bardzo mi jest przykro, kochanie, ale chyba nie chcesz zarazić Normana.
Norman!
Pądziak!
Zaczekaj!
O nie, zombiaki są coraz bliżej.
Wiertło numer 5.
Mandy! Puść mnie! Błagam, puść!
Czemu? Mi przeszkadzasz. Oglądałam super straszny film o zombie.
Daruj sobie film, mam coś lepszego. James i Hannah zamienili się w pontypanckie zombiaki. To pądziaki.
Ej, tam.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Tylko wie, że zombiaki nie istnieją. Prawda? Chodź szybko, do środka!
Pądziaki! Szybko barykadujemy drzwi i okna.
Dobra, chodź na górę.
O, bezpiecznie. Co jest? Też jesteś pądziak!
Nie, nie jestem pądziak, ale chyba trochę źle się czuję.
Od tego właśnie się zaczyna! Ludzie! Ratunku! O!
Norman!
Co ja mam robić? Co ja mam robić? Zadzwonię po strażaka sama. No nie. Gdzie oni mają telefon? O, chyba tam jest. O! No tam to w życiu nie wejdę. Muszę dać im jakiś znak. Jest flara. Uhu.
No pięknie.
O, ludzie! No to był dopiero koszmar! Śniło mi się, że Norman Price puścił flarę prosto w kosz na brudy i podpalił mi dom. Czyli to nie był sen.
Komenda policji w Żarach?
Halo, policja?
Tak, policja w Żarach.
Proszę pana, mówi Himmel Jadwiga, Lipinki Łużyckie, Łączna 40. Łączna tutaj jak się wjeżdża, zaraz koło poczty objazd tutaj. Zgłaszam. Wybuch styrce, ktoś nam podpalił styrtę.
Co podpalił?
Nie wiem kto.
Ale co podpalił?
No nie wiem kto, ktoś podpalił.
Nie kto, tylko co?
Słucham?
Co podpalono?
Mówi Himmel Jadwiga.
Tak, ale co się stało?
Styrta jest podpalona. I styrta już prawie się dopala.
Ta siana, tak?
Lipinki Łużyckie, Łączna 43.
Ale to...
Za pocztą w koło.
A straż pożarna jedzie?
Słucham?
Straż pożarna.
No ktoś podpalił, ja nie wiem kto.
A straż pożarna?
Słucham?
Czy straż pożarna powiadomiona jest, czy jedzie?
Ja nie wiem, kto podpalił, ale ktoś podpalił.
Stuk siano, tak?
Jest straż.
Siano?
Jest straż.
Aha.
Przyjechała straż.
Dobrze.
Ale...
Jak jest, to dobrze. Jak jest straż pożarna, to dobrze, no.
Nie gasi.
Gasi?
Styrta się dopala. No, ja nie wiem. Lipinki Łużyckie, Łączna 43.
No dobrze, jest straż pożarna tam na miejscu?
Słucham?
Czy jest tam straż pożarna na miejscu?
Na miejscu ja jestem.
A straż?
No, syna nie ma w domu.
Norman Price wystrzelił flarę. Dom Floodów znowu się pali.
Norman Price wystrzelił flarę. Uwaga, u Floodów znowu pożar.
Strażak sam, tlen 100%.
Elvis, Eli, gasicie ogień od zewnątrz. Penny i ja wyciągniemy wszystkich ze środka.
Tak jest.
Ach, nie mogę otworzyć. Cofnął się!
Jack!
Uspokój się, Norman, to tylko ja.
Ratunku!
Słyszałaś? To chyba Mandy. Dobra, zabierz Mike'a i Normana na dwór. Idę po małą.
Na pomoc! Strasznie tu dużo tego dymu!
Połóż się na podłodze i nie zbliżaj się do drzwi, dobrze? Zaraz cię wyciągnę. I już po strachu.
Co tu się stało?
A to, że Norman prawie spalił nam dom. <coughs> I chyba jestem chora.
Pewnie złapałaś tego nieszczęsnego wirusa. James i Hannah też leżą w łóżkach.
I co, Norman? To nie pądziaki, bo oni są po prostu chorzy.
No wiedziałem.
A ty wiesz, że taka flara to nie zabawka. Nie wolno odpalać flary w domu.
Bardzo przepraszam, bo oglądałem taki straszny film i chyba jednak nie był dla dzieci. A jednak nie był dla dzieci.
A ja chyba wiem, jak kolegę rozchmurzyć. Co powiesz na piosenkę?
No nie.
Tylko jedno w głowie mam. 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Fu, ta piosenka jest jeszcze gorsza niż te pądziaki.
Wyobraź sobie, że o dziwo muszę się z tobą zgodzić.
W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam.